Sprawozdanie z działalności merytorycznej Regionalnej Organizacji Turystycznej w roku 2018. W lutym 2018 roku zorganizowane zostało walne zgromadzenie członków Regionalnej Organizacji Turystycznej Województwa Łódzkiego, które odbyło się w sali obrad Sejmiku Województwa Łódzkiego. Od ostatniego walnego zgromadzenia odbyły się 3 zebrania zarządu na zaproszenie Miejskiego Centrum Kultury w Bełchatowie, hotelu Alicja, Good Time Apart Hotel. Dziękujemy za gościnę. W ostatnim roku sprawozdawczym w biurze ROT przyjęliśmy na staż jedną osobę z programu aktywizacji osób niepełnosprawnych. Przeprowadziliśmy szkolenie dla 7 praktykantów z Zespołu Szkół Ekonomiczno-Turystyczno-Hotelarskich imienia Władysława Grabskiego w Łodzi oraz przyjęliśmy 9 studentów Uniwersytetu Łódzkiego w łącznym wymiarze 1640 godzin, ekwiwalent 205 dni roboczych. Regionalna Organizacja Turystyczna Województwa Łódzkiego jak co roku była współorganizatorem branżowej wigilii turystycznej wraz z oddziałem łódzkim PIT i Łódzką Organizacją Turystyczną. Spotkanie odbyło się w hotelu Holiday Inn. W 2018 roku Regionalna Organizacja Turystyczna Województwa Łódzkiego uczestniczyła w licznych targach turystycznych i imprezach plenerowych. Tour Salon w Poznaniu, ITB Berlin, największych na świecie targach turystycznych. Globalnie w Katowicach, World Travel Show w Nadarzynie, szczecińskiej imprezie plenerowej Piknik nad Odrą i oczywiście na Styku Kultur w Łodzi, gdzie mieliśmy wspólne regionalne stoisko wraz z 8 partnerami. Zorganizowaliśmy także wspólnie z targami i firmą Comfortum specjalne stoisko projektu Piękne bo Łódzkie, gdzie przeprowadziliśmy blisko 30 wywiadów, pytając naszych rozmówców, co według nich jest najpiękniejsze w naszym regionie. Pytaliśmy również o wrażenia i ocenę targów turystycznych w Łodzi. Wszystkie filmy są dostępne na kanale YouTube. Wybrany film przedstawiamy.
Piękne bo łódzkie, czyli co?
Czyli sport, ale turystyka sportowa, to też jest ważne. Kutno, Europejskie Centrum Baseballu, Kutno, Rozarium, Pradolina. To mi się podoba. Jadąc w kierunku Łodzi przez Piątek, jadąc z Kutna w kierunku Łodzi przez Łęczycę, jak sobie wyobrazimy właśnie Tą przestronność, tak? To mi się podoba.
No, czyli ziemia łęczycka, stara, historyczna i myślę, że to jest ten atut, który powinien promować nasz region, ponieważ to jest kolebka, no, można powiedzieć, i polskości, ale na pewno województwa łódzkiego.
Piękne bo łódzkie, obszary wiejskie, które pokazują różnorodność dziedzictwa kulturowego polskiej wsi na pięknych terenach, które w centralnym regionie Polski najlepiej można zobaczyć.
Na uwagę zasługuje folklor, zasługuje kuchnia, zasługują ludzie, którzy tutaj przygotowują tą ofertę, którzy mają super podejście do turysty.
Chciałbym powiedzieć, że parowozownia Skierniewice jest takim pięknym przystankiem czy węzłem kolejowym na drodze żelaznej warszawsko-wiedeńskiej.
Szczególna impreza rekonstrukcyjna, bo poświęcona kobietom, jest ku czci Matki Ziemi, ich patronce. Impreza, na której faceci walczą, ale to jest jakby inny element programu. Jest rodzinnie, jest zabawnie.
Wioska indiańska Tatanka. Na terenie wioski mamy muzeum poświęcone właśnie kulturom Indian Ameryki Północnej. Usytuowane jest w indiańskiej ziemiance, gdzie jest ponad 100 eksponatów.
Czyli Rancho u Noego, Piaski koło Nieborowa, przepiękna gmina, otulona przepiękną Puszczą Bolimowską.
Gospodarstwo agroturystyczne Stajnia u Kowala znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie tutaj Parku Krajobrazowego Puszczy Bolimowskiej.
Czyli piękne muzea, czyli to, co jest w zasadzie clue naszej historii. Czyli po pierwsze Muzeum na Gdańskiej, dawne więzienie, gdzie przebywał Józef Piłsudski.
No to piękne, bo łódzkie to wszystko, co się kojarzy z naszą historią, z rozwojem miasta, z jego dynamiką, z tym, że praktycznie w ciągu 50-60 lat na przełomie stuleci powstało wielkie, dynamiczne, jedno z największych miast przemysłowych świata.
Piękne, bo różnorodne, bo województwo łódzkie ma praktycznie wszystko. Mamy góry, mamy niziny, mamy pagórki, blisko Łodzi nawet rzeki, jeziora, co prawda największe, bo i sztuczne, ale mamy mnóstwo ciekawych miast i miejscowości z pięknymi zabytkami.
Czy projekt Piękne bo Łódzkie to ciekawe rozwiązanie?
No, dla łodzianina i patrioty łódzkiego uważam, że pomysł trafiony w 100%. Musimy się promować, musimy o tym mówić, musimy pokazywać to, co jest u nas najlepszego i przede wszystkim skończyć z tym stereotypem Łodzi jako miasta szarego, jako miasta, do którego nie warto przyjeżdżać.
Piękne, bo łódzkie, czyli co?
Bo pełne ludzi z pasją. To jest najważniejsze. Jak ktoś ma pasję, to jest w stanie zarazić swoją energią wszystkich ludzi dookoła. Jest w stanie włożyć energię w takiego właśnie skrzata. I dzięki temu Łódzkie jest piękne. Miejsce, w którym są skrzaty Florentynów pod Parzęczewem, to miejsce dla każdego z nas. To miejsce, w którym możemy odkrywać swoją wyobraźnię, możemy odkrywać swoje wspomnienia z dzieciństwa. To miejsce, w którym możemy się nauczyć, jak być Słowianinem i dlaczego warto.
Czyli nieznane. Czyli odkrywamy nieznane miejsca. Taki my mamy też produkt, mamy grę miejską, dzięki której możemy pomóc wszystkim odkryć to, czego jeszcze nie wiedzą, a dużo jeszcze jest takiej wiedzy nieznanej, nawet mieszkańcom Łódzkiego. Oczywiście zapraszamy wszystkich do takich gier, nie tylko mieszkańców Łódzkiego, ale również i z całej Polski, również i z zagranicy.
Najpiękniej jest w Dolinie Pilicy, która czaruje przyrodą, krajobrazem i bogatą historią. Dolina Pilicy to obszar sprzyjający turystom. Także proponuję wziąć rower, kajak i poczuć magię naszego regionu.
Piękne, bo łódzkie, czyli co?
Arena lodowa w Tomaszowie Mazowieckim, czyli niepowtarzalny, pierwszy kryty tor łyżwiarski w Polsce oraz przy okazji wielofunkcyjny obiekt.
Piękne, bo różnorodne. Dlatego, ponieważ różnorodne przyrodą, różnorodne kulturą i różnorodne historią. I to wyróżnia, myślę, nasze województwo, najmniejsze, ale najpiękniejsze, leżące w centrum naszego kraju.
Wśród partnerów tworzących platformę współpracy na targach i imprezach plenerowych znalazły się Województwo Łódzkie i Parki Krajobrazowe Województwa Łódzkiego, Powiat Piotrkowski, Powiat Tomaszowski i Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Dolina Pilicy, Powiat Łowicki, w tym Centrum Kultury, Turystyki i Promocji Ziemi Łowickiej, Gmina Nieborów oraz Pałac i Stadnina Koni w Walewicach. Miasto Łódź z Łódzką Organizacją Turystyczną, Miasto Piotrków Trybunalski, Miasto Kutno, Gmina Zgierz, a także Lokalna Organizacja Turystyczna Centralny Łuk Turystyczny i Lokalna Organizacja Turystyczna Ziemi Brzezińskiej wraz z Dworem Kołacinek. W regionie łódzkim ROT na zaproszenie naszych członków brała udział również w wielu ciekawych imprezach. Łódzkim Mikserze Regionalnym organizowanym przez Samorząd Województwa Łódzkiego, Czwartym Mokoszowisku, imprezie rekonstrukcyjnej ku czci Matki Ziemi w Rzeczycy organizowanej przez Ród Dębowego Liścia. 41. Skierniewickim Święcie Kwiatów, Owoców i Warzyw w Skierniewicach organizowanym przez prezydenta miasta. W finale piątej Olimpiady Wiedzy o Turystyce w Spale zorganizowanej przez Instytut Geografii Miast i Turyzmu Wydziału Nauk Geograficznych Uniwersytetu Łódzkiego. Szczególnie ważne są spotkania w gronie Forum Regionalnych Organizacji Turystycznych i Informacji Turystycznej, spotkania robocze i walne zgromadzenia wraz z Polską Organizacją Turystyczną. W 2018 roku odbyły się spotkania w Warszawie, Toruniu i Zamościu. Dziękujemy za gościnę regionalnym organizacjom z Mazowsza, Lubelszczyzny oraz Kujawsko-Pomorskiego. Ważnym wydarzeniem, w jakim braliśmy udział, była gala wręczenia certyfikatów POT w konkursie na najlepszy produkt turystyczny za 2018 rok. Wręczenia odbyły się w hotelu Renaissance w Warszawie. Rekomendacje do POT złożyła Regionalna Organizacja Turystyczna Województwa Łódzkiego na wniosek komisji. Z naszego regionu nagroda zawędrowała do hotelu Stare Kino, Cinema Residence. Serdecznie gratulujemy. Łódzka ROT już 9 lat prowadzi punkt informacji turystycznej w Manufakturze, gdzie oprócz bieżącej obsługi ruchu turystycznego, udzielania informacji turystycznej o Łodzi i regionie, prowadzimy sprzedaż pamiątek i wydawnictw z całego regionu. W ubiegłym roku Łódzka ROT wydała, po dokonanej aktualizacji merytorycznej i edytorskiej na zlecenie firmy Apsys, przewodnik po Manufakturze w 4 wersjach językowych: po polsku, angielsku, niemiecku i rosyjsku, którego wydrukowaliśmy łącznie 17 tysięcy sztuk. Kolejną publikacją był paszport turystyczny na Światowe Dni Turystyki, wydany w ilości 1000 egzemplarzy dzięki wsparciu powiatu tomaszowskiego i gminy Inowłódz, w którym znalazły się najciekawsze atrakcje turystyczne powiatu tomaszowskiego, a także, jak zwykle, miejsca na pieczątki, dzięki którym uczestnicy mieli szansę na zabawę konkursową wraz z nagrodami. Dziękujemy fundatorom. Kluczowym, wielkonakładowym wydawnictwem regionalnym, już trzecim z rzędu, jest wydany w listopadzie 2018 roku katalog Przewodnik Turystyczny Travel Guide 2018-2019. Dwujęzyczny po polsku i angielsku materiał w nowoczesnej formie prezentuje wybrane atrakcje. Materiał ten nie powstałby, gdyby nie praca zespołu redakcyjnego i zaangażowanie partnerów, których wysiłek finansowy pozwolił na szczęśliwy finał. Dziękujemy. Partnerami byli MCK Bełchatów, PGE Giganty Mocy, Apsys Manufaktura, Miasta Bełchatów, Kutno, Piotrków Trybunalski, Skierniewice Głowno, Zoo Safari Borysew i Kasztel Uniejów, Powiat Piotrkowski, Powiat Wieruszowski, Navi Concept, Mysterious Room, Geotermia Poddębice, Hotel Alicja, Muzeum Tradycji Niepodległościowych, Muzeum Miasta Łodzi, OFF Piotrkowska, Loft Aparts, Piwnica Łódzka, Hotel Uniejów, Grupa Molo, Hotel Piorunów, Stadnina Bogusławice, Wiatrowy Sad, Hotel Campanile, Outdoor Events, Łódzka Kolej Aglomeracyjna, Stowarzyszenie Dębowy Liść, Dolina Skrzatów. Partnerami merytorycznymi byli Centrum Fotografii Krajoznawczej PTTK i Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Łódzkiego. Nieustannie prowadzimy turystyczny regionalny portal łódzkie.travel, a także branżowy www.rotwl.pl. Kampanie reklamowo-promocyjno-informacyjne o członkach ROT oraz imprezach, wydarzeniach przez Państwa prowadzonych są realizowane na trzech fanpage'ach, w tym Piękne bo Łódzkie. Dla poprawienia komunikacji pomiędzy członkami założyliśmy grupę zamkniętą na Facebooku o nazwie Przyjaciele Regionalnej Organizacji Turystycznej Województwa Łódzkiego, do której zapraszamy. Ponadto we współpracy z Polską Organizacją Turystyczną realizowaliśmy m.in. trzy istotne projekty. Pierwsze turystyczne Mistrzostwa Blogerów, akcja Weekend za pół ceny, konkurs Na wsi najlepiej, 12 praktyk w turystyce. Nie sposób omówić wszystkich spotkań współorganizowanych przez członków ROTWŁ, którym stowarzyszenie patronowało. Do najistotniejszych należały: Przekazaliśmy również wielu podmiotom materiały promocyjne. Zachęcamy do przesyłania do biura ROT Państwa materiałów. Będziemy je z przyjemnością dystrybuować. W wakacje odbył się 11. już plener malarski Pejzaż malowany ziemi łódzkiej w powiecie piotrkowskim. Łódzka ROT wraz z Miejskim Ośrodkiem Kultury w Konstantynowie Łódzkim i partnerami nieustannie promuje region w ten unikalny, wyjątkowy sposób. Kolejnych 70 artystów stworzyło swoje dzieła, wzbogacając kolekcję do ponad 600 obrazów. Tegoroczne prace obejrzało już kilka tysięcy widzów na 10 wystawach. Instytut Geografii Miast i Turyzmu Uniwersytetu Łódzkiego oraz Łódzka ROT zrealizowały wspólnie projekt pod tytułem Turystyczny Ranking Hoteli Centralnej Polski. Wspólnie ze studentami zinwentaryzowano i oceniono wszystkie hotele działające w centralnej Polsce. W ostatni weekend września odbyły się w powiecie tomaszowskim wojewódzkie obchody Światowego Dnia Turystyki. Atrakcji jak zwykle nie brakowało.
Organizatorami byli Regionalna Organizacja Turystyczna Województwa Łódzkiego, Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego, Powiat Tomaszowski, Miasto Tomaszów Mazowiecki, Gmina Inowłódz oraz Lokalna Organizacja Turystyczna w Spale. Dziękujemy współorganizatorom oraz lokalnym partnerom za zaangażowanie w przygotowaniu i realizacji tegorocznej edycji Światowych Dni Turystyki. Uroczysta inauguracja odbyła się na Zamku Kazimierza Wielkiego w Inowłodzu. Około 500 uczestników oglądać mogło m.in. rękodzielnicze i fotograficzne stoiska wystawiennicze oraz skosztować wczesnosłowiańskich potraw dzięki Stowarzyszeniu Dębowy Liść, prowadzonego przez grupę rekonstrukcyjną Ród Dębowego Liścia. Dzięki lokalnej grupie działania Dolina Pilicy wysłuchać mogliśmy zespołu Kalina z Wąwału, a także obejrzeć występ formacji rewiowej Step by Step. Przez 3 dni uczestnicy mieli okazję skorzystać bezpłatnie z wstępów do kilkunastu obiektów znajdujących się na terenie powiatu tomaszowskiego oraz jego okolicy, a także brać udział w zorganizowanych autokarowych i pieszych wycieczkach oraz spływach kajakowych rzeką Pilicą pod opieką profesjonalnych przewodników, którzy czuwali nad grupami. Ponadto około 1000 osób podróżowało po powiecie tomaszowskim i okolicach, zbierając pamiątkowe pieczątki z możliwością udziału w konkursie paszportowym rozstrzygniętym tuż po zakończeniu obchodów. Dziękujemy partnerom za pomoc w przygotowaniu prezentów i nagród w konkursie. Bardzo istotnymi spotkaniami dzięki gościnności gminy Nowosolna i Muzeum Miasta Łodzi były branżowe seminarium szkoleniowe pod tytułem Źródła sukcesu produktów turystycznych w Plichtowie wraz z warsztatami, gdzie przygotowywaliśmy chętnych do udziału w konkursie na najlepszy produkt turystyczny. Skuteczność seminarium mogliśmy ocenić już w trakcie gali w Muzeum Miasta Łodzi, gdzie wręczaliśmy regionalne certyfikaty produktów turystycznych. Nagrodzonymi zostali Geyer Music Factory, Q4Q, Tomasz Gołębiewski i Centralne Muzeum Włókiennictwa, Skierniewickie Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw, Łódzkie Tamtu, Akora Events, Katarzyna Gadomska, Święto Róży, Miasto Kutno, Sieradz Open Hair Festival, Urząd Miasta Sieradza, Stare Kino Cinema Residence. W Muzeum Miasta Łodzi wręczyliśmy również nagrody w konkursie Piękne bo Łódzkie na najlepsze materiały promocyjne. W 8 kategoriach 7 podmiotom udało się uzyskać pierwsze miejsce, a 5 podmiotom uzyskać wyróżnienie. Przyznaliśmy również jeden certyfikat specjalny. W obu konkursach bardzo aktywnie pracowali członkowie komisji. Bardzo dziękujemy za wysiłek włożony przy ocenie produktów turystycznych oraz materiałów promocyjnych. Zainteresowanie i żywe dyskusje utwierdziły wszystkich w potrzebie cyklicznych, corocznych spotkań na wiosnę i jesień, by szkolić z zakresu wiedzy o produkcie turystycznym i ułatwiać rozwój produktów turystycznych w regionie łódzkim. Za nami już 4 takie spotkania.
Zapraszamy do czynnego współuczestnictwa w kolejnych spotkaniach. Czekamy na propozycje wspólnych przedsięwzięć i życzymy udanego kolejnego roku turystycznego naszym członkom Regionalnej Organizacji Turystycznej Województwa Łódzkiego.